Cześć! Wszystkich miłośników filmów Walta Disneya zapraszamy na nasz kolejny program. Mamy nadzieję, że jak zawsze będziecie się dobrze bawić. Zaczynamy!
Ona ma kota, który wie, co, kiedy, jak i gdzie.
Ojej!
Pochylcie czoło przed nią, bo czarownica w końcu to niepowtarzalna, jedyna. To super magia, to Sabrina. Zawsze wesoło jest przy niej. Zabawa rusza za chwilę. Niepowtarzalna, jedyna. To super magia, to Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Sabrina. Nasze ofiary rzuca czary. Jedyna Sabrina.
Sabrina. Moja macocha jest babka palce lizać.
Bez pudła był pomysł z portretami Pi. Jak skończymy wieszać ten transparent, to mamy z głowy. Chcę, żeby dzień szkoły w tym roku był bosko obłędny. Wiesz czemu?
Chyba ze trzysta razy już się tym chwaliłaś. Przyjeżdża twój tata.
Och, normalnie zbaraniejesz, jak go poznasz, Harvey. Jest równiacha i mądry i zabójczo przystojny.
Twój tata na bank jest klawy gościu, bo w końcu to twój tata.
Jest debeściak. I będę go miała tylko dla siebie przez całe trzy dni.
Sabrina, o, o! Może teraz pobędziesz sam na sam z drabiną i ze mną, co?
O, przepraszam.
Sabrina, wszędzie cię szukam i szukam. Sensacja, bomba! Pani Plamasz wyznaczyła ciebie i Harvey'ego na gospodarzy tegorocznego dnia szkoły.
Harvey, super, co nie?
Tak, jak nie wiem.
Da, da, da.
Zostałam gospodynią dnia szkoły właśnie wtedy, kiedy przyjeżdża mój tata. To cudowne!
Twój tata to odlotowy koleś. Fajnie, że trafia się okazja, żeby spędzić z nim trochę czasu.
Odpuść, Chloe, tata jest mój. Spędzimy ten czas sami, tylko on i ja.
Tak? A nie nastukał ci dzięcioł do pustego globusa, że twój tata mógłby mieć czasem ochotę spotkać się też z kimś innym?
Nie.
<laughs> Nie, najmocniej przepraszam, nie zamierzam pilotować załogowego statku na Marsa. Nie byłoby to nawet w połowie tak fascynujące, jak odwiedziny u mojej ukochanej córki Sabriny.
Przed sekundą dzwonił prezydent. Ma on życzenie, aby pańskie oblicze było najwspanialszą wizytówką góry Rushmore.
<laughs> Żałuję. Nie.
Czy pan potwierdzi wiadomość, że Spielberg będzie angażować pana do głównej roli w każdym filmie?
Nie, nie, nie. Przykro mi, zależy mi jedynie na dzieleniu szczęścia z moją najdroższą córcią.
Sabrina! Sabrina!
A?
Powiedziałam, będę lecieć. Słyszałaś?
O rany! Już jesteśmy w domu? Muszę się raz, dwa przygotować. Tata może być tu lada chwila.
Teraz jesteś sobą.
Racja, Salem. Lepiej niech będzie jak było. Żadnych zmian. Jak tata przyjeżdża, spędzamy czas we dwoje, tylko on i ja. A to ja nigdy nie nosiło kapelusza.
Sabrino, nic w życiu nie trwa wiecznie.
Co jest grane? Ale ciasny. A tato tak lubi ten sweter. Dał mi go na dziesiąte urodziny.
I znów miałem rację.
Hildo, jestem starsza i ja zdecyduję, jak przystroić salon na odwiedziny Edwarda.
O rety, to ponad moje siły.
O, Zeldo, jak u Mańki Antoniny na imieninach!
A to już czyste okropieństwo.
Dziękuję, Salem.
Ja otworzę!
Sabrina!
Tatku!
Mam dla ciebie niespodziankę, kwiatuszku. Oto Futura Heidbond. To moja narzeczona. Pobieramy się, Sabrino! <laughs> Czy to nie cudowna nowina? Sabrino, żabciu, nie chcesz nam pogratulować?
Nie, raczej nie.
Dzień dobry, bardzo się cieszymy.
Witaj, miło cię poznać.
Niech lepiej zabiera manele, bo mój plan weźmie w łeb.
Kawior? Proszę. Futura to przecież równa babka. Wyczaruj coś, co będzie jej smakowało. Może nachos na ten przykład?
Sabrino, bądź tak dobra i pomóż nam trochę. Zaniesiesz to Futurze. Prosiła o coś do picia bez cukru.
Mam robić za kelnerkę? Mam tego po dziurki w nosie.
Widziałyście, jak Edward patrzy na Futurę? Romeo to przy nim nadęty, żałosny frajer.
Dosyć! Przestańcie!
Co z tobą, Sabrino?
Futura, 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 a ja to pies? Och, przylazła tu, choć nikt jej nie zapraszał i chce mi odebrać tatę. Nie cierpię jej!
Sabrino, przecież nawet jej nie znasz. Daj jej szansę. Kiedy ją poznasz, na pewno ją polubisz.
A zresztą on ją tak kocha, że ożeni się z nią na sto procent.
Edward zawsze miał doskonały gust.
Już nie.
Futura i ja poznaliśmy się w sklepie. Prowadzi tam dział antyków.
A, to dlatego zainteresowała się Edwardem.
Chciałaś pić.
Dziękuję, Sabrino.
Proszę. To ja tu zawsze siedzę. Właśnie tu, koło mojego taty.
Pozwól, że ci pomogę.
Jak to się stało?
No.
A, i wyszła z ciebie prawdziwa wiedźma.
Prześcigam nawet czarownicę z Salem. Futura się wścieknie, zwymyśla mnie i tata migiem się jej pozbędzie. O tak.
<laughs> Lot był taki długi, że nie miałam już na nic siły, ale ta kąpiel mnie orzeźwiła.
Ta, udawaj, że cię nie skręca ze złości.
Wierz mi, myszko, nie do twarzy ci z tą kwaśną miną.
Dlaczego pokochałam Edwarda? No cóż, Quigley, zbliżyły nas wspólne cele i pasje.
<laughs> Tak, na przykład zwiedzanie muzeów i konne przejażdżki.
Konne przejażdżki? Tatku, na konie jeździliśmy razem.
Ale żabko, Futura także ma prawo ubóstwiać konie. I jestem przekonany, że cała nasza trójka będzie się świetnie bawić.
Śmiem wątpić.
Jestem chyba w siódmym niebie. Są przy mnie dwie cudowne kobiety, które bardzo kocham.
Masz duże serce, tatku. W moim jest miejsce tylko dla ciebie.
Mogę na chwilę? Tylko ci powiem, jak bardzo cię kocham.
Tatku, wciąż jestem twoją żabką? Bo wiesz, teraz jak masz futurę, musisz być bajecznie szczęśliwy, no i w ogóle.
Córciu, dla mnie być bajecznie szczęśliwym to dzielić radość ze wszystkimi, których kocham.
Jak na mój gust, zrobił się trochę za duży tłok.
A może pójdziemy przed obiadem na spacer z Futurą? Będzie okazja, żeby się poznać.
Wiesz, tatku, ekstra pomysł, ale mam ważną sprawę. E, zaraz przyjdę, dobra? I dlatego chcę, żebyś mi poradził, jak się jej pozbyć, Harvey.
Sabrina, do luftu ze mnie ekspert w kwestii macoch. No i nie mam czasu na gadanie. Muszę skończyć grabić liście, bo tata zaraz wróci.
Harvey, telefon!
O, idę, mamo! Poczekaj.
A!
O! Co? Jakim cudem?
Żałuj, że nie widziałeś, ale wiało, wiatr wdmuchnął liście do worków.
Rany!
Powiedz mi, co mam zrobić z futurą. Nie mogę jej znieść, jest gorsza od zarazy.
Kanał! Skoro już trzeba mieć macochę, szkoda, że nie można mieć takiej, która jest w porządku.
Już wiem! Harvey, ty jesteś genialny! Olśniło mnie, futura zadziała na moją korzyść. <laughs>
A! Odczep się! Przestań! No co za wredzioch!
Hilda, to jest mój składnik do bouillabaisse.
Ale ja gotuję, nie marudź! Potrzebujemy więcej krabów.
O!
O, co wyknujecie?
Gotujemy bouillabaisse dla Edwarda.
Wytworną zupę z owoców morza.
Nie dajcie zwiać homarowi!
No, plan przerobienia Futury na idealną macochę muszę obgadać z Salemem. Tak ją załatwię, jak będzie próbowała wejść mi w drogę. Chcę, żeby była moją najlepszą przyjaciółką.
I?
I przydałby mi się taki maleńki, maciupeńki, ciupeńki, tyciuteńki.
Czar!
Tak.
Aha. Wiesz, muszę przekombinować, czy to aby na pewno leży w zasięgu moich możliwości.
Masz koci miętkę, myszy i tuńczyka przez tydzień.
Miesiąc.
Stoi.
Wal życzenie.
No, tak na dobry początek to bym jej fundnęła dłuższe wakacje na Alasce. Ale
Zaraz, zaraz, czy ja jestem hurtownia zaklęć? Ogranicz się, zdziebko, do bardziej standardowych zachcianek, dobra?
w takim razie chciałabym się z Futurą zaprzyjaźnić. Niech będzie bombowa. No wiesz, tak jak ja.
I twój ojciec, o ile rozumiem, ma być w niebo wzięty, tak?
Salem, rzecz w tym, żeby plan z Futurą wyszedł na dobre mnie, rozumiesz?
Tak, i coś mi się zdaje, że mam murowane zaklęcie. Moja własna inwencja, zabójcze. Ale najlepsze w nim to, że ilekroć ktoś go użyje, pławię się w zbytkach. Kiedy lusterko odbija twą twarz, wtedy zawsze mówi ci, że dwanaście lat masz. Twoja w tym głowa, żeby Futura dobrze się w nim przejrzała i bach! Będzie twoja na dobre i złe.
I zechce robić wszystko to, co ja? Super! Nie dość, że klawy tata, to i kumpela w dechę.
Sabrina, wejdź. Wiedziałam, że w końcu uda nam się porozmawiać.
Tak, ekstra pomysł.
Mam nadzieję, że mój przyjazd nie był przykrą niespodzianką, ale twój tata tak nalegał.
Ej, ale ja uwielbiam niespodzianki, zwłaszcza takie.
Widzisz, kiedy byłam w twoim wieku, mój ojciec przyprowadził do domu macochę i bardzo mi się nie podobało, że muszę się dzielić moim tatą z jakąś obcą kobietą.
O rany, ale super lusterko. Znasz się na antykach, co nie? Zerknij, co o nim myślisz?
To dzieło sztuki fantastyczne. Bardzo stare. Francuskie.
Jesteś pewna? Popatrz jeszcze. Przyjrzyj się uważnie. Powiedz, Futuro, jaką grupę lubisz?
Orkiestrę z Bostonu.
Serio? A twój ulubiony aktor?
Cary Grant, bo przypomina mi twojego ojca. Sabrina, dokąd? Zostań, pogadamy.
Przepraszam, ale muszę odwołać dostawę koci miętki.
O?
Lusterko jest do bani. To twoje durne zaklęcie musi być nieźle przeterminowane.
Słuchaj, mała, to durne zaklęcie było zaklęciem roku osiem razy z rzędu. Sto lat temu.
Dzięki, partaczu.
A, tu jesteś, Sabrino. Żabko, mam dla ciebie niespodziankę.
Tatku, boję się, że więcej niespodzianek już nie zniosę.
Ty i ja idziemy dziś wieczorem na kolację.
Serio?
Serio. Futura wpadła na ten pomysł. Po powrocie ze spaceru powiedziała, że jej zdaniem należy nam się trochę sam na sam taty z córcią.
Tatku, o niczym innym nie marzyłam.
Więc dokąd chcesz iść?
Znam super odjazdowe miejsce. Jest bombowe i...
Juhu! Ej, ludu, czekajcie! Juhu!
Tada!
Futura! Dlaczego się ubrałaś tak samo jak Sabrina?
Punkt, Salem.
O rany! Z głodu aż mi kiszki marsza grają. Opcham się normalnie do spodu.
Chili dogi?
O kurczę, czy też w moich myślach? Co dalej, dzidzia? Wiem, samochodziki!
Tak!
Ale na samochodzikach byliśmy już aż trzy razy. Miałem cichą nadzieję, że zjemy kolację w jakiejś przytulnej knajpce i...
Ej, Edek, ględzisz jak potłuczony! Zaklepuję zielony! Edziu, ale to jest czadzior, jak nie wiem co!
Futuro, co w ciebie wstąpiło? Czy ja jestem na randce z nastolatką? Przestań podskakiwać. Zachowujesz się, jakby ci odbiło.
A ty się zachowujesz jak ramol bez polotu.
Ej, Sabrina!
Harvey, co ty tu robisz?
Pi się nagle napalił na prażone orzeszki.
Ekstra, to poznacie mojego tatę. Tatku, to są moi...
O rany! Gdzie robią takich słodkich dziubasków?
Aha. Aha.
Grzejemy na samochodziki?
Uwielbiam samochodziki!
To sprawdźmy, czy nas tam nie ma.
Tatku, co ci jest?
Ja nie rozumiem, co jest grane. Kobieta, którą kocham, znika tak po prostu. O, Sabrina, chyba mi serce pęknie.
Och, tatku, tak mi przykro.
Nie, żabko, to mnie jest przykro. Przeliczyłem się i to było czyste szaleństwo przywozić tu Futurę bez uprzedzenia. Powinienem trochę poczekać i zastanowić się. Przejdę się trochę, żeby zebrać myśli.
Och, tatku, to wszystko przeze mnie.
Siedzenie na ławce i gadanie do samego siebie już dawno zostało uznane za przejaw napadu przedwczesnego zdziwaczenia, mi amigo.
Pi, narozrabiałam. I to jak?
Nawijaj.
No, chciałam mieć tatę wyłącznie dla siebie. Chciałam, żebyśmy byli tylko my, ja i tata. Ale skoro się nie dało, chciałam, żeby moja macocha była super, żebym mogła...
Ja dla siebie wciąż ja. Z czym tu mamy do czynienia? Może z niemyśleniem o uczuciach innych ludzi?
Jak ty to robisz? Masz tyle luzu i jesteś mądry w tym samym czasie.
Futuro, poczekaj! Musimy pomówić. Chyba wreszcie zdałem sobie sprawę, o co tu chodzi.
Hmm?
To niemądre udawać nastolatkę. Wiem, chcesz, żeby Sabrina cię lubiła. Kocham cię za to, że tak bardzo się starasz. Ale wystarczy, że będziesz po prostu sobą, skarbie.
Edziu, ale z ciebie osioł! Ja jestem sobą! Wata cukrowa! Tak!
Zniszczyłam tatusiowi życie. I co mam teraz zrobić? Nie, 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 nie. Na razie, tato. Dobranoc, Futuro. Pogadam z Salemem, nim pójdzie spać.
Dawaj lepiej kocimiętkę i te inne tuńczyki. Układ to układ.
Nie bądź taki obrażalski. Chcę, żebyś odwrócił czar i to jak najszybciej. Jazda!
Guzik za późno, mon petit fleur.
Mój tata może utracić kogoś, kogo bardzo kocha, bo przez cały czas myślałam wyłącznie o sobie i o tym, czego ja chcę. I dlatego odtąd będę myślała o tacie i o tym, czego on chce, a ty pomożesz mi go uszczęśliwić. Szybko!
Niestety, maleńka, musisz poczekać, aż czar przestanie działać, a to potrwa gdzieś od dwóch do trzech dni.
Och, dwa do trzech dni? Za trzy dni to oni zdążą się rozstać.
No, to musisz coś wymyślić, kochaniutka.
Omlet i parówki. Ekstra. Hmm, kawa, sok, bułki. Świetnie, super, wdechę! Romantyczne śniadanko na patio, to wzniecie ich uczucie na nowo. Tata?
Co robisz na nogach tak wcześnie?
Chciałam wam zrobić niespodziankę.
No, to miłe, moja żabko, ale niestety Futura wyszła.
Co? Dokąd?
Znalazłem kartkę na jej drzwiach. Napisała, poszłam na deskę, cokolwiek to znaczy.
O,
Żabko, nie sądzę, byśmy się pobrali z Futurą po tym wszystkim, co się stało. Ona nie jest kobietą, którą pokochałem. Już nie.
Ale tatku, ona znów się zmieni. Za dwa, trzy dni najpóźniej, gwarantuję.
O, coś mi się wydaje, że maczałaś w tym palce, moja ty rezolutna mała czarownico.
A, e, tatku, daj jej jeszcze szansę, dobrze?
Sabrina.
Muszę lecieć.
Hej, dzień doberek! Kurczę, ale mają odjazdową rampę w tym parku skateboardów. Aż we mnie zawrzało. Spadam, muszę wleźć pod prysznic.
A więc czekam.
No, wiesz, cały czas myślałam o sobie. Z nikim nie chciałam się tobą dzielić. I kiedy przyjechałeś z Futurą, robiłam wszystko, żeby tylko mnie było dobrze. No i rzuciłam na nią coś jakby urok. Tatku, co? Powiedz coś.
Eee, zachowałaś się jak rozpuszczony bachor, Sabrino.
Wiem o tym i bardzo mi przykro. Kocham cię, tatku, i pragnę twojego szczęścia. Naprawdę cię kocham.
A ja naprawdę kocham ciebie. Jest tylko jeszcze jedna sprawa. Chciałbym się dowiedzieć, co dokładnie zrobiłaś z Futurą.
Użyłam lusterka, żeby...
Nie!
Witamy na dniu szkoły!
Mówię ci, Sabrina, normalnie czad!
Ale Harvey to okropnie upokarzające, wiesz?
Sabrina, gdzie jest twój tata? Wszyscy o nim tyle gadają.
Potem samochodziki, co ma?
Musowo, tatku! I ten czar ma działać jeszcze przez trzy dni? O, normalnie zgroza.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika na zlecenie Disney Character Voices. Reżyseria Olga Sawicka. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Sabrina Joanna Jabłczyńska, Hilda Monika Kwiatkowska, Zelda Magdalena Wójcik, Harvey Witold Wysota, Salem Krzysztof Stelmaszyk, Dżem Ania Malarz, Straszny Gar Zbigniew Konopka i inni. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk. Piosenkę z tekstem Marka Robaczewskiego śpiewały Agnieszka Piotrowska i Katarzyna Pysiak.
Dick.